Czy zastanawialiście się kiedyś, jak wygląda Minecraft napisany w Scratchu? Jeśli tak, to więcej nie musicie. Zaprojektowaliśmy Minecraft w Scratchu. Ale zanim przejdziemy do wideo, zostawcie łapkę w górę i suba, bo to nam pomaga i nas motywuje, a was to nic nie kosztuje. Oczywiście nie jest to pełna wersja Minecrafta, ale będziemy dodawać update'y z czasem, więc wyczekujcie. W tym Minecrafcie są tylko dwa rodzaje drzew: dębowe i brzozowe. Nie da się ich postawić, jak i każdego innego bloku poza kamieniem, ale wszystkie bloki da się zniszczyć. Da się tu chodzić, skakać, obracać się, otwierać i zamykać ekwipunek i tak dalej. Może się wydawać, że to dosyć mało, ale w tym projekcie kryje się potencjał. I nie każda gra była świetna od początku, jak na przykład Cyberpunk 2077. Pozdro Lakmatych. I to by było tyle na dzisiaj. W następnej wersji planujemy dodać moby. Pamiętajcie, by zostawić suba i łapkę w górę, by nie przegapić następnych odcinków. A tymczasem do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!